Witajcie przy ognisku szamana. Ja jestem Gromczak i dzisiaj opowiem wam o kolejnym małym, ale bardzo ciekawym modzie do Heroes pięć. Siadajcie więc wygodnie, ogrzejcie się przy cieple ogniska i posłuchajcie. Might and Magic Heroes pięć to jedna z najlepiej ocenianych odsłon całej serii. Do dzisiaj gracze spierają się, która część jest najlepsza, trójka czy piątka. Moim zdaniem obie są świetne, ale nie o tym dzisiaj. Zarówno do trójki, jak i piątki powstało sporo modów i właśnie o modach do Heroes pięć chciałbym dzisiaj opowiedzieć. Konkretnie o modyfikacji Conflux. Mod Conflux to mały plugin autorstwa Consusa, który wprowadza do gry dobrze znaną z Heroesów trójki frakcję, czyli Wrota Żywiołów. Chociaż wprowadza to nieodpowiednie słowo, bo podobnie jak w przypadku modyfikacji Sanktuarium, żeby zagrać nowym zamkiem trzeba będzie poświęcić inną frakcję. Tym razem będzie to zamek Akademia. Czy warto to zrobić? Wszystko będzie się finalnie sprowadzało do tego, czy lubicie frakcję Akademia, czy nie, czy jesteście gotowi z niej zrezygnować. Co więc dostaniemy w zamian za frakcję Tytanów? Otrzymamy możliwość pogrania nowym zamkiem nawiązującym do tego z Heroesów trójki. Będziemy mogli w końcu wykorzystać jednostki żywiołaków na większą skalę. Pokierujemy nową klasą bohaterów, czyli elementalistą, a także dostaniemy kilka zupełnie nowych jednostek. Conflux to w większości przeniesienie zawartości z Heroesów trójki. Mamy żywiołaki lodu, burzy, magmy czy energii. Jest też kilka nowości. Zamiast rusałek, które jak wiadomo są już jednostkami zarezerwowanymi dla Sylwanu, będziemy mieli ogniki, a i kilka ulepszonych potworów nie jest odwzorowane jeden do jednego. Każde ze stworzeń, oprócz tych oczywiście istniejących w podstawowej wersji gry, zostały utworzone na nowo, na podstawie modeli z innych frakcji. Taki żywiołak umysłu na przykład został stworzony na podstawie modelu Lisza. Krótko mówiąc, nowo dodane potwory to taki miks tekstur jednostek z różnych frakcji. Co się tyczy zamku, to tutaj nie ma zbyt wielu szaleństw. Wszystko bazuje na modelu miasta Akademia. Na mapie gry jest to dosłownie ten sam zamek z delikatnie zmienioną kolorystyką i może miejscami dodanymi jakimiś małymi efektami dodatkowymi. Budynki powiązane z frakcją Conflux również uległy niewielkim zmianom lub tylko je przekolorowano, a nowe istoty te na mapie zastąpiły wszystkie jednostki związane z miastem Akademia, czyli już nie uświadczycie na mapie tytanów, gremlinów czy innych gargulców. Większe zmiany, jeżeli chodzi o miasto, możecie ujrzeć po wejściu w ekran miasta. Chociaż wciąż wszystko tutaj bazuje na frakcji Akademia, to poszczególne budynki odpowiadające jednostkom zostały zmienione, tak samo zresztą jak ich nazewnictwo. Na ile się dało, to twórca moda starał się odwzorować elementy z Heroesów trójki pod względem nazw potworów, miejsc, budynków i tak dalej, i tak dalej.
Co warto podkreślić, to obrazy, na tle których znajduje się nasze miasto, nie mają żadnych błędów, czego na przykład nie można było powiedzieć o modyfikacji Sanktuarium, o którym niedawno mówiłem na moim kanale. Tutaj wszystko fajnie wygląda, jest spójne, nie ma żadnych pustych pól ani kończącego się ekranu. To bardzo duży plus moim zdaniem, bo pokazuje, że modyfikacja została fajnie dopracowana. Co się tyczy bohaterów, to tutaj również mamy kilka zmian. Wszyscy herosi Akademii zostali zastąpieni postaciami związanymi z Heroesami trójką. Oczywiście nie dało się odzwierciedlić każdego elementu, niemniej postarano się zachować wszystko jak najbliżej oryginału. Pamiętajcie, że w Heroesach trójce każda frakcja miała dwie klasy bohatera, klasę magiczną i wojownika. W Heroesach pięć każda frakcja ma tylko jedną klasę. W przypadku Akademii była to klasa czarodziej. Tutaj zamiast klasy czarodzieja mamy elementalistę, czyli cały czas została zachowana klasa typowo magiczna. Portrety postaci zostały zaciągnięte prosto z Heroesów trójki lub czwórki, a wygląd samego bohatera to trochę przerobiony model nekromanty. Pod względem rozwoju umiejętności bohatera, to tak jak już powiedziałem, zbyt wiele się tutaj nie zmieniło. Cały czas to jest klasa typowo magiczna, więc będziemy dostawali głównie statystyki związane z magią. A co z balansem gry? Przecież jednostki żywiołów, te znane z podstawowej części Heroesów, zwłaszcza Feniksy, były bardzo mocne. Na szczęście z tym twórca również się doskonale uporał i odpowiednio osłabił jednostki, dzięki czemu Conflux dobrze wpasowuje się poziomem do pozostałych frakcji i tak samo jak każda frakcja ma swoje wady i zalety. A jakie one są? To już pozostawię wam do oceny, jeżeli zdecydujecie się oczywiście wypróbować modyfikacje. W kwestii muzyki to tutaj mamy miks z różnych części Heroesów. Muzyka z zamku to oczywiście, jak się domyślacie, utwór Wrót Żywiołów z Heroes trzy. Natomiast utwory podczas oblężenia miasta, podczas walki, podczas odwiedzania karczm czy siedlisk potworów to są już utwory z innych części Heroesów, głównie Heroes sześć i siedem. No, ale kwestie techniczne to jedno. Czy wrota żywiołów w ogóle pasują klimatem do Heroesów pięć? Patrząc wyłącznie na uniwersum najnowszych odsłon Heroesów, no to szczerze mówiąc nie za bardzo. Zapytacie teraz, jak to? Przecież w Heroesach trzy i cztery te jednostki były związane z konkretną frakcją. W Heroesach trzy mieliśmy całą frakcję Wrota Żywiołów, a w Heroesach cztery żywiołaki były stricte związane z frakcją Natura. I tak, to wszystko jest prawda. Z tym, że uniwersa Heroes trzy i cztery nie są tym samym światem, co w Heroesach pięć i kolejnych częściach. Heroes pięć dzieje się w świecie Ashan, czyli nowo stworzonym uniwersum zupełnie niepowiązanym z poprzednimi odsłonami gry. Występują tutaj oczywiście pewne zbieżności imion postaci, nazw miejsc, nazw miast, nazw potworów, ale to wszystko zostało raczej zrobione wyłącznie, aby pobudzić poczucie nostalgii wśród fanów, a także żeby zachować pewną spójność w całej franczyzie Heroesów, żeby się nam tutaj zbyt wiele nie myliło wśród jednostek i żeby każdy weteran gry po prostu wiedział mniej więcej, co się z czym je i jak to powinno wyglądać. W uniwersum Ashan żywiołaki jako oddzielna frakcja w ogóle nie występują. Są jedynie jednostkami neutralnymi albo przyzywanymi przez bohatera podczas walki. Nie oznacza to jednak, że miasto Conflux w żaden sposób nie wpasowuje się w świat gry. Conflux podmienia miasto Akademia, czyli frakcję magów i tytanów. Magowie, jak wiadomo, byli w stanie doskonale opanować każdą dziedzinę magii, w tym i magię żywiołów, czego na przykład przykładem jest jeden z głównych bohaterów w fabularnej części Heroesów piątki, czyli Zehir. Można więc sobie tak powiedzieć, że magowie byli w stanie opanować magię żywiołów do tego stopnia, że byli w stanie je przywoływać i dowodzić całymi ich armiami. A co do samych bohaterów, no to tutaj, jak już też mówiłem, zbyt wiele się nie zmienia, mamy tylko zmieniony wygląd i nazwę klasy, ale cały czas jest to klasa stricte magiczna. Tak jak był czarodziej, jest elementalista, ale to cały czas ktoś, kto doskonale zna magię. Także to, czy Conflux jako frakcja pasuje klimatem do gry, to jest finalnie tak naprawdę kwestia waszej i mojej interpretacji. Oczywiście patrząc wyłącznie pod kątem fabularnym Heroesów piątki, szóstki i siódemki, no to wrota żywiołów w żaden sposób nie pasują. Ale też, szczerze mówiąc, mody tego typu nie są tworzone do ogrywania kampanii. No ale skoro już wiemy, czym jest modyfikacja Conflux, co wprowadza i jakim kosztem, to odpowiedzmy sobie, jakie są wymagania tej modyfikacji, gdybyśmy chcieli z nią zagrać. Aby zagrać z modyfikacją Conflux, potrzebna będzie nam wyłącznie gra Heroes pięć z dodatkiem Dzikie Hordy. Mod nie będzie działał na zwykłych Heroesach pięć, ani na dodatku Kuźnia Przeznaczenia. A czy Conflux będzie działał z innymi modami? Na przykład z modyfikacją Heroes pięć i pół, bo jest to, wydaje mi się, na dzień dzisiejszy najbardziej i najlepiej rozwinięta modyfikacja do całego Heroes pięć, która wprowadza najwięcej zmian. Czy oba te pluginy będą ze sobą kompatybilne? Niestety nie. Pomimo tego, że mod tylko podmienia jedną frakcję na drugą, to nie zadziała z wersją pięć i pół. Heroes pięć i pół wprowadza zbyt wiele zmian w balansie i statystykach jednostek i bez odpowiednich patchy, których z tego co mi wiadomo na dzień dzisiejszy nie ma, się po prostu nie obejdzie. Oczywiście jeżeli znajdziecie jakiś sposób, żeby te dwa mody ze sobą działały, to dajcie mi znać o tym w sekcji komentarzy, chętnie się tego dowiem. Niemniej, kiedy ja spróbowałem oba mody zainstalować, to zaraz po uruchomieniu dowolnej gry, kampanii czy pojedynczej mapy, gra od razu wyrzucała mnie do pulpitu. Z pozytywnych informacji natomiast, Conflux będzie działał z modami zmieniającymi grafikę gry, o ile te oczywiście nie dotykają tylko i wyłącznie frakcji Akademia. Conflux również zadziała z innym modem dodającym nową frakcję, czyli z modem Sanktuarium. Także jeżeli będziecie chcieli sobie pograć zupełnie nowymi frakcjami, to teraz możecie to zrobić i możecie sobie stworzyć nawet taki pojedynek Sanktuarium kontra Conflux. Ciekawe zresztą, która z frakcji okaże się silniejsza. No to jeszcze raz, czy warto instalować modyfikację Conflux kosztem frakcji Akademia? Są argumenty za i przeciw. Zaczynając od negatywnych aspektów moda, to oczywiście kwestia wpasowania się w świat gry Oraz to, że tracimy możliwość ogrywania innej frakcji. Niestety trzeba wybierać albo Akademia, albo Conflux. Kolejny minus to kampanie. O ile sam mod w żaden sposób nie blokuje możliwości rozgrywania ścieżki fabularnej gry, czy też pojedynczych scenariuszy fabularnych, to już granie Confluxem może powodować bugi wizualne podczas przerywników filmowych. Nie ma tego co prawda zbyt wiele, zwłaszcza że modyfikacja działa wyłącznie na Heroesach pięć Dzikie Hordy, ale finalnie będzie się rzucało w oczy i może niektórym osobom przeszkadzać. Pamiętajmy jednak, że tego typu mody nie są robione do ogrywania kampanii, a raczej do gry pojedynczych map lub gry P V P. Jeżeli chodzi o pozytywne rzeczy, to na plus oceniłbym zupełnie nowy sposób gry, bo nowa frakcja to nie tylko inny wygląd czy nazewnictwo, ale też zupełnie nowy gameplay, który wymaga tworzenia nowych taktyk. To moim zdaniem bardzo miły powiew świeżości. Dodatkowym plusem jest też wspomniana kompatybilność z innym modem, czyli Sanktuarium. Pozwoli to jeszcze bardziej zmienić gameplay, bo otrzymamy wtedy już dwie nowe frakcje. W kwestii wyglądu samych jednostek i całego miasta, ani tego, czy wrota żywiołów są od Akademii lepsze czy gorsze, nie poruszam, bo to tak naprawdę indywidualna kwestia. Wszystko będzie się sprowadzało do tego, co lubimy i czego nie lubimy, a także do indywidualnych umiejętności grania danym zamkiem. No ale jeśli już się zdecydujemy na instalację modyfikacji Conflux, no to jak to zrobić? Po pierwsze, musicie mieć zainstalowaną grę Heroes pięć Dzikie Hordy, co już wiemy. Może to być wersja gry na Steamie, na Gogu, może być wersja pudełkowa, nie ma to większego znaczenia, o ile będzie to oczywiście oryginalna gra. Dalej musicie pobrać modyfikację Conflux. Linki do stron z modem macie w opisie tego filmu. I teraz pobieracie modyfikację na frakcję Wrota Żywiołów, a także patch zmieniający balans, żeby jednostki żywiołów odpowiednio wpasowały się do gry. W przeciwnym razie frakcja Conflux będzie znacznie silniejsza niż pozostałe. Jeśli korzystacie dodatkowo z modów na poprawione zachowania A I, to możecie sobie też pobrać plugin zapewniający lepsze działanie moda Conflux. Jeszcze raz przypominam, wszystkie linki macie w opisie tego filmu. Po pobraniu wybranych plików należy je wypakować. Zaczynamy od frakcji Conflux. Wchodzimy w wypakowany folder. Ten powinien Wam się nazywać conflux podłoga kropka P L. W nim będą znajdowały się dwa kolejne foldery, Data i Music. Oba należy skopiować i przenieść do głównego folderu z grą Heroes pięć Dzikie Hordy. Kolejnym krokiem to instalacja rebalansu dla frakcji. Wchodzicie sobie w wypakowany folder o nazwie Conflux podłoga balancing podłoga patch i tam znowu macie folder o nazwie Data. Kopiujecie go do głównego folderu z grą. A jeżeli korzystacie dodatkowo z plików na poprawiane A I, o czym już wspomniałem, to patch dla modyfikacji Conflux instalujecie dokładnie tak samo jak te pliki, które przed chwilą instalowaliśmy, czyli folder data będziecie musieli przenieść do głównego folderu z grą. Teraz uruchamiacie Heroesy i mod działa. Zamiast frakcji Akademia macie Wrota Żywiołów. A czy mod działa z polską wersją językową i czy w ogóle jest jego spolszczenie? Tak! Wszystko bezproblemowo działa z polską wersją gry. Cała nowa zawartość jest po polsku, wszystko zostało fajnie przetłumaczone i doskonale śmiga. Krótko podsumowując, modyfikacja Conflux to bardzo ciekawy powiew świeżości dla Heroesów pięć, ale też ukłon w stronę wielbicieli Heroesów trzy. Jest nowa zawartość, ale jednocześnie jest to coś, co już większość z Was doskonale zna. Dla kogo jest więc modyfikacja Conflux? Przede wszystkim jest to mod skierowany do osób chcących rozgrywać pojedyncze mapy, chcących sobie pograć ze znajomymi przy pomocy gorących krzeseł czy grając online, a także do tworzenia swoich własnych scenariuszy, swoich własnych historii w edytorze map. Oprócz tego mod jest też skierowany dla fanów Heroesów trójki, bo wielokrotnie domagali się wprowadzenia wrót żywiołów do Heroes pięć. W końcu osoby, które cenią sobie granie żywiołakami, otrzymali taką możliwość. Także jeżeli macie dość grania ciągle tymi samymi frakcjami, chcecie jakiegoś powiewu świeżości, to modyfikacja Conflux jak najbardziej wam to wszystko da. Szczególnie polecam go wypróbować dodatkowo z modem Sanktuarium. Jeszcze bardziej to wtedy rozbuduje waszą rozgrywkę. Jeżeli jednak liczy się dla was tylko i wyłącznie ogrywanie kampanii czy scenariuszy, ważna jest fabuła, albo po prostu uwielbiacie grać pod tytany, no to w tym przypadku mod Conflux nie będzie dla was, bo jego instalacja wiąże się z utratą możliwości grania Zamkiem Akademia. W każdym razie osobiście bardzo serdecznie polecam wypróbować tą modyfikację Conflux, chociaż nie jest to mod idealny i wymaga rezygnacji z jednej z frakcji, to na pewno da wam wiele godzin bardzo przyjemnej rozgrywki. Ogromny szacunek za pracę przy modyfikacji dla Consusa, a także wszystkich osób, które przyłożyły się do tworzenia modyfikacji. Wszelkie prawa autorskie do moda należą do jego twórcy. Dajcie znać, Mory, co sądzicie o tej nowej, starej frakcji Conflux. Mieliście okazję ogrywać Wrota Żywiołów, czy jest to jeszcze przed wami? Jeśli tak, to jakie są wasze opinie na temat moda i co byście w nim zmienili lub poprawili? Czekam na wasze opinie i komentarze. Będzie mi bardzo miło, jak ocenicie tą modyfikację, a także ten film, zostawiając pod nim jakąś łapkę. Pomożecie mi w ten sposób bardzo rozwinąć kanał, a także ten materiał dotrze do większej liczby osób. Zachęcam was również do zostawienia subskrypcji z dzwonem na kanale, żebyście mogli być na bieżąco z kolejnymi filmami, jakie wlecą na kanał. Matka Ziemia i Ojciec Niebo będą wam dozgonnie wdzięczni. I to tyle w tej kwestii, Mora. Na żółć malasy strasznie zaschło mi w gardle od tego gadania. Napiłbym się smakowitego, zimnego piwa. No, ale pora już na mnie. Kiedy nadejdzie odpowiedni czas, ponownie zaproszę cię do mojego ogniska na opowieść szamana. Do następnego razu, Mora. Gryfy na wieki.